Hej, cześć. Witam was. No może w pierwszym. Aj, dobra. Teraz powinno być mnie lepiej słychać. Nie jestem pewien, czy to pierwszy, czy drugi. Może pierwszy. Dobra, nieważne. Odcinku ze Skywarsów. Na vertez hubie oczywiście. Dobra, najpierw spieszemy tu. Ej, sorry. Sorry, że się czasem nie odzywam, ale po prostu już nie wiem, co mówić, bo już próbuję nagrać to trzeci raz, a mi cały czas dźwięku nie wyłapuje. Teraz zmieniłem w ogóle ustawienia, więc powinno być dobrze. Dobra, teraz ciebie zgarniemy skrzynką. 6,25. Czemu nie mam skina? Nie wiem. Niestety. Dobra. Idziemy do ciebie. On chyba awczy. Nie, nie awczy. Znaczy udaje, że awczy, bo tutaj nie ma za bardzo jak awczyć. To było bez sensu. No. Moje umiejętności w PvP. To ta? Nie, nie ta. Dobra. Jeszcze 8 sekund. Clarku. Złoty miecz. 8, dobra. Zbieramy wszystko oczywiście. Bierzemy to. Ciebie. Ciebie. Dobra, schodzimy. Wyciszyłem dźwięki minecraftowe, bo trochę mi przeszkadzały. Dobra. Ajajaj, nie blokuj się tu. I idziemy do ciebie. Nie spadaj tam. I idziemy tam.
Idziemy, idziemy. W sumie mogę... Nie, inaczej to zagram. Robimy tak. I tak. Trzeba być sprytnym. Bez sensu tamto drewno marnowałem, wiem, ale niestety myślę, że to wyjdzie inaczej. Ale przynajmniej dobrze, że mam te tłoki. No nie. Nie, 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 nie. Dobra, robimy tak, tak. No, nie wchodź tam. Tak. W ogóle? Ile można najwięcej przepchnąć tłok? Kratek. Ciekawy jestem. Trzeba to będzie kiedyś sprawdzić. Aj. Tak. Tak. O. I przepchnął. Nie będę teraz liczył, bo jeszcze umrę. Tu jesteś. No nie. Nie mówcie, że on tu umarł albo zaskoczył. O, tu jesteś. Ej, jak ty... A dobra, to jest tamtąd. Dawaj, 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 dawaj. No, nie, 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 nie. Opuść. Oj, sorry. Dobra, sady 1, sady 1. Wbijać. Nagrywam pozdrówcie. Tego pana hejtujemy. O, tego Kupson. Kupason. I idzie. Mój brat. Dobra, ostatnia arena, wiem, że krótko, ale po prostu nie chce mi się dzisiaj nagrywać. Więc, o, pewnie psa będzie słychać mojego. 13, 12, 10.
Ciekawe, czy to będzie słychać. Dobra, jeden. Oj, nie tam. Dwa, dobra, może być. Bierzemy tu, no to na dwa. A nie dwa. Bierzemy to. To zakładamy, to zdejmujemy. Zamieniamy dokładniej. I znowu tu muszę schodzić. To znaczy to było na tamtym nagraniu, którym mi nie wyszło, bo cały czas miecza nie miałem. Oczywiście. Jak to ja. Bierzemy, wchodzimy. A i ktoś krzyczy za oknem. Nie wiem kto. I Skip. Mr. Skippy Games, dokładnie. Pozdrawiam cię. Pozdrawiam cię. Nie wiem, czy dobrze było słychać przed chwilą. Nie blokuj się tu. No. Tak trochę dzisiaj powiedziałem przypadkiem. I znowu będzie mnie raz głośniej, raz ciszej słychać. Tylko dlatego, że muszę edytować głos.
Już schodzę. Ty mógłbyś to na loda?
Dobra, idziemy tam. <clears throat>
O, wszystko jest.
No postaw to. Nie. Dobra, no puść. Robimy jeszcze jedną arenę, tylko dlatego, że to sfailowałem. Aż tak. Dobra, to było lama. Lamę udawałem, przyznaję się. Nie wiem, czy mówiłem, czemu nie mam skina, tego nie wiem. Chyba będę musiał jeszcze raz go wgrywać, oczywiście. Ostatnio mi Minecraft często crashuje, traci FPS bez sensu to. Bierzemy. Dobra, przynajmniej mam czym bić. No, załóż to! Aj, sorry. Pewnie teraz będzie za głośno. Bo teraz trochę mi się mikrofon przybliżył. Ale dobra. Zbieramy. Nie wyrastaj we mnie, no jeju. Dobra, wystarczy.
Idziemy tu, tu, tak. No jeszcze dużo edytowania mnie będzie czekać, bo niestety trochę mi to zajmuje, bo słychać takie jakby echo, gdy tylko wysłuchuję nagranie, normalnie się załamuje, bo słychać głos za głosem, po prostu, wiecie. Dobra, to sobie tutaj tak zestakuję. Dobra. I nie wiem, czy mówiłem, bo już to no w sensie mówiłem to tyle razy, ale na tych nagraniach i dlatego mi się czasem myli, nie wiem, czy mówiłem, że dzisiaj jest 16 i jutro, czyli 17. Postaram się to oczywiście dzisiaj wrzucić jeszcze. Jest podwójny exp tu. No na vertez hubie, o. Zapraszam. Serdecznie pozdrawiam wszystkich adminów. Choć ich nie znam osobiście, ale nieważne. Dobra. Ile to ma? 8, 7, 8, 5. No. Ale oni się to szybko wyżynają. No ja nie mogę. No nie strzelaj, nie, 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 nie. <clears throat> Sorry. Nie strzelaj, mam już przez ciebie strzała w łbie i nie wiem, jak żyję. W łbie, no nie w łbie. Dobra, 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 chodź, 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 chodź. Chodź, może, może, może nie. Nie. Nie, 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 nie. Dobra. No sam tu przyjdź jak taki mądry. No chodź, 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 chodź. Jeszcze trzech żywych. Gdzie jest trzeci? Kurczę, Optifine'a nie mam. Nie wgrałem. Chodź, chodź, masz, masz. Chodź tu, chodź, chodź, chodź. No chodź. Kysz, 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 kysz. Wiem, że cię to nie zwali, ale to nic. Ledwo co widzę, muszę się przybliżyć. Bo siedzę nisko, oczywiście. Nie, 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 nie. Nie, ha, ha, ha. Lama. Nie trafisz mnie, le, le, le. Gdzie on jest? Gdzie? Gdzie? Gdzie ty mi tu łazisz po drzewie, ty małpo, ty? Dobra, wchodzimy na górę. Nie będę tu tak siedzieć.
O nie. No, ho, a, dół. Pewnie ten pożałuje. Nie trafię go nawet, no na serio. Chodź, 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 chodź. Mam. Nie, jednak nie pożałowałem. Dobra, gdzie jest ten trzeci? Mamy mały kawałek. Pewnie jest na środku, ale nie jestem pewien. Dobra. A to, że słychać mnie podwójnie, to nie do końca odszumianie, bo odszumienie nie działa, nie daje mi nic. Nawet nie wiem czemu. <clears throat> Tak, jesteś na środku. Dobra. Mam łuk od tego gostka. Więc strzelam. O nie, on ma maskę Verteza. Dobra, po mnie. Po mnie oczywiście ma maska Verteza, ma takie proty, że o... Wiem, że pewnie prot to nie wszystko, bo tam też, czy to diaks, czy i tak dalej, też coś tam niby daje, ale to i tak ma gigantyczne te proty, więc... No nie. I jeszcze czego? Opuść. Dobra. Mamy już no 13 minut nagrania, miało być 10. Ale dobra, nieważne. To ja się z wami żegnam, no. Tak, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i doradzajcie mi, jak mam nagrywać. Aj, nawet nie mogę wpisać spawn. No doradzajcie mi, jak mam nagrywać, jak mam walczyć, nie wiem jak strzelać z łuku, czy jak. Róbcie co chcecie. Aj, mogę też nagrać oczywiście wszystko co chcecie, tylko komentarz wystarczy o tym, żebym przynajmniej wiedział, co nie? Dobra, ja kończę. Pa!